A ja mam taki krótki, nieprofesjonalny członek.
Adam ma krótkiego, patrzcie.
<laughs> Siema wszystkim z rana. Adam Detektorysta się kłania. Słuchajcie, nie wiem, czy mnie widać, ale ja będę mówił. Jest za 15 piąta rano. Czekam na zacnego gościa, z którym dzisiaj będę kopać, a między innymi... Ale no, nie mogę się wysłowić, jeszcze śpię. Dario ma przyjechać i będziemy dzisiaj wspólnie kopać. Zacny gość, zacna miejscówka, Ostrowite koło Czerska. Będziemy rozdziewiczać to jezioro prawdopodobnie. No i cóż, czekamy na Dario, za parę minut będzie. No to zobaczenia, cześć. Zobaczcie, kto się pojawił, kto dotarł.
Witam, witam serdecznie.
Dario jest na miejscu, idealnie w punkt 5 rano.
Dokładnie, będziemy działać.
To jest dopiero konkretny gość. Mówi 5 rano, jedzie 130 km i po prostu punkt piąta. Dobra, wbijamy się zaraz w pianki i rozdziewiczamy to jeziorko.
Dokładnie. Będzie się działo.
Cześć, cześć. My tu sobie gadu, gadu, a tu Dario mówi tak. Wiesz co, ja nie wchodzę do pianki, bo się za godzinę gotuję. Ja tu się zastanawiam, skąd kaloryfer sobie wziąć, a on tutaj będzie, tak jak widzicie, tak będzie kopał o 5 rano.
Ja boiler chyba.
O 5 rano, 5:15 rano on będzie wnet na waleta tu kąpał.
Dokładnie. Taki jestem. Czekaj.
Patrzcie na morsa. Letniego morsa.
Morsa. Proszę. Adam się tutaj przygotował.
Grubo. Dario wygrał konkurs na pierwszą monetkę. Pierwszy sygnał, pierwszy strzał, 20 groszy miał. A ja tutaj mam kapsel. <laughs> Ale dobrze, pierwsze koty za płoty. Powiem tak, podzieliliśmy się stronami. Dario ciśnie jedną stronę kąpieliska, ja drugą. Dario już PRL-ki łapie, to jest ładny, było dobry znak, a ja co? Perełkę mam, tylko że kapsel. <laughs> Nie poddajemy się. Sygnał numer 3 i trzeci kapslok. Czwarty sygnał i stara wareczka. Sygnał 38. Zobaczcie, kolce od naboju, chyba z II wojny światowej.
No tutaj mogą być niezłe fanty. Jeszcze wieloletnie. Szukamy dalej. Nie wiem, co to jest, ale brudzi. Chyba ołów, jakiś resztka ciężarku. Śmierdzi bagnem, mułem. Ale jakiś fancik jest. Przed chwilą Dario krzyczy do mnie, że znalazł duży pierścień srebrny. A ja coś tu znalazłem też. W końcu nie kapsel, a dwa Ziko z PRL-u 1988. Cieszy mnie ta znajdka. Dobra, wracamy do normy. Mamy kapselk. Sygnał miałem 33, 37 i zobaczcie, bransoleta od zegarka z zapięciem, raczej jego resztka. Może tutaj reszta leży tego. Będziemy szukać dalej. Dario tutaj kosi. Przed chwilą wytargał bozię aluminiową, a ja tradycyjnie kapselek Desperados. Nie wiem, co to jest. Biło na 2 grosze. Ale to nie jest 2 grosze. Jakieś folia, a tutaj jest, idzie drucik. Dario mi użyczył sito, bo już tak głęboko, zobaczcie, siedzimy. A ja mam taki krótki, nieprofesjonalny członek.
Adam ma krótkiego, patrzcie.
<laughs> Dario mi użyczył swoje sito. To jest strzała. No i mamy spinkę do włosów, wsówkę. To już się lekko robi nudne. Kolejny kapselek. Kolejny sygnał. Ogromnaśna spinka do włosów.
No kochani, witam na moim marnym podsumowaniu. Powiem wam, nie szło mi, nie szło, straciłem motywację, więc zobaczcie, to są moje znajdki. Kapselki, jakieś akcesoria dziecięce. No tutaj perełki, 2 złote. To jest ten kolcok. Na pewno jakaś broń z drugiej wojny światowej i bransoleta od zegarka damskiego. Okej, no to wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za cierpliwość. Wpadajcie na kanał Dario, bo naprawdę warto. Link macie w opisie i do zobaczenia na następnych wykopkach. Cześć, cześć.